Cześć wszystkim, pomachaj Szymon.
Cześć wszystkim.
Cześć, dzisiaj sobie nagrywamy z Szymonkiem, tak Szymonku? <laughs> Dobra, dzisiaj zrobimy sobie opening jajek, Szymonek będzie otwierał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Szymonkiem, to dajcie znać w komentarzach. Szymonek, nie rób języczkiem. I, i lecimy, lecimy. Patrzcie, będziemy, patrz Szymonek, będziemy to jajko tutaj otwierać, widzisz? I będziemy robić takie małe otwieranie i z tego wypadną takie zwierzaczki. Także życzcie powodzenia i lecimy. Patrz, będą wypadać. Uwaga, uuu. Widzisz, jakie są zwierzaki tutaj?
Tak.
Patrz, rekin. Mamy dużo zwierzaczków, tak? I zobaczymy, czy uda nam się otworzyć jakieś fajne zwierzaczki. Tu jest Golden Shark.
Trzeba dużo zwierzaczków otworzyć.
Tak, trzeba dużo otworzyć zwierzaczków. Patrz, mamy taką wilka.
On gryzie.
Gryzie wilk? No, jest niebezpieczny, trzeba uważać. <laughs>
Ale ja idę na patak. Kiedy się zbudzi, to zje.
Tak? <laughs> No widzisz? I popatrzcie, może uda nam się zdobyć takiego bardzo...
A popatrzcie, jest tak wypadają.
No, ty jest... No tutaj jest taki ekran do nagrywania, wiesz? I tu my jesteśmy, widzisz? Tu.
Tu my.
No, ale patrz tam na, na monitor tutaj na chwilę. A, ciekawe, czy nam się uda zdobyć te, te lepsze zwierzaki. Może tutaj zrobimy. No, niech się otwierają. Słuchajcie, dajcie znać koniecznie, czy chcecie więcej odcinków z Szymonkiem. Szymonek, będziesz chciał z tatusiem ponagrywać?
Tak.
No to fajnie. I co? Co nam... Czy uda nam się zdobyć coś fajnego tutaj? Co?
Tak.
Tak myślisz? No zobaczymy.
Tak.
No otwórzmy teraz to jajko. Może wypadnie taki bardzo, bardzo rzadki zwierzaczek. Taki, że nieczęsto się pojawia.
Trzeba dużo jajków wyciągnąć.
Tak, patrz, mamy go! Mityczny zwierzaczek. Udało się.
Trzeba tak dużo.
Trzeba dużo.
Tak.
Sprawdźmy, jaki to jest. Widzisz tutaj? Ajajaj, nie ma takiego... O, patrz, ma, ma takie dwie, dwa rzeczy dodatkowe. Dwoje rzeczy. Nieźle. Dobra, otwieramy jeszcze raz. Uwaga. Wilczki. Patrz, jakie wilczki są tutaj. Dobrze. Cały czas otwieramy. Oj, co jest? Nie mogę tego włączyć. Teraz jakiś... Okej, Rainbow się udało. Bardzo fajnie, słuchajcie. Mega. Mamy Pixel Wolfa. No, Szymonek, ciekawe, czy będzie szczęście. Czy jeszcze jakiś mityczny zwierzaczek nam tutaj wypadnie. Ciekawy jestem. Otwórzmy jeszcze jedno.
Otworzę mi jajko.
A, chcesz takie? Proszę, Szymonek chce otworzyć takie jajko. To spróbuj otworzyć, a jak nie, to ci pomogę.
No i co, udało się? Czy ci pomóc?
Pomóż.
Pomóc ci? To czekaj, już ci pomagam. Uwaga.
Chyba dużo jajek.
Dużo jajek. Patrz, co tu jest. O! Co to jest?
Dużo.
Misiu?
Chyba jeszcze dużo.
Jeszcze dużo, a tu mamy jedne na razie. Teraz, Szy- Szymonek, rozdamy coś widzom?
Jeszcze.
Damy coś dzieciom?
Tak.
Dobra, to weźmiemy i damy jakiegoś zwierzaczka dzieciom, ok?
Okej.
Patrz, co tu ma, jakiego zwierzaczka. Huge Hacked Cat. Patrz, jaki duży. Dobra, to im mu damy w takim razie temu mm, chłopczykowi damy pewnie jakiegoś pecika. O, takiego, Pixel Wolfa damy.
Nie.
Jak nie damy? Patrz.
Misia.
Misia chcesz dać? A. Dobra, czekajcie, bo musimy poczekać jeszcze sześć sekund i się prawdopodobnie uda. <laughs> Tak, Szymonku? Okej, dobra. Patrz, daliśmy mu. Będzie się chłopczyk cieszył, że ma taką zabawkę. No nic, dziękujemy wam za uwagę. Pomachaj tu, Szymonku, do kamerki tu. Trzymajcie się, pa!